Wielu chrześcijan mówi nam, że Jezus jest fizycznym, zrodzonym Synem Bożym. Ale czy znajdujemy tę wiadomość w Biblii? Odnosi się do wersetu, a my przyjrzymy się temu w samej Biblii. To jest w Hebrajczyków rozdział 5, werset 5. Tak samo Chrystus nie uwielbił siebie, aby stać się arcykapłanem, ale to On powiedział do niego, mając na myśli Boga: Ty jesteś moim synem, dziś cię zrodziłem. I mówią, że ten werset oznacza, że Jezus jest fizycznym, zrodzonym Synem Bożym. Ale jeśli to jest znaczenie, które wyciągają z Biblii, to jeśli przejdziemy do Wyjścia, rozdział 4, werset 22, znajdziemy tam: wtedy powiesz faraonowi, że Bóg odnosi się do Jakuba. Powiesz faraonowi, tak mówi Pan, Izrael jest moim synem, moim pierworodnym. Izrael odnoszący się do Jakuba, czy to by oznaczało, że Jakub jest również synem Bożym, bratem Jezusa, a pierworodny, więc starszy brat wydaje się być trochę mylący? A jeśli przejdziemy przez Biblię, znajdziemy to znowu w Księgi Samuela 7, werset 13 i 14. Widzimy odniesienie do Salomona. On zbuduje dom dla mego imienia, a ja ustanowię tron jego królestwa na wieki, będę jego ojcem, a on będzie moim synem. Więc teraz, czy Salomon jest również synem Bożym? Jeśli przejdziemy przez Biblię, Księgę Psalmów, w Księdze Psalmów 2, werset 7, jeśli chodzi o Dawida, ogłoszę dekret. Pan powiedział do mnie, ty jesteś moim synem, dziś cię zrodziłem. A co z Dawidem? Czy Dawid też jest zrodzonym synem Bożym? Ile dzieci ma Bóg? Jeśli spojrzymy na Jeremiasza, rozdział 31, znajdziemy: bo ja jestem ojcem dla Izraela i dla Efraima, on jest moim pierworodnym. Więc Izrael i Efraim są również dziećmi Bożymi. Jeśli przejdziemy do Łukasza, rozdział 3, werset 38, znajdziemy syna Anasza, syna Setta, syna Adama, syna Bożego. Więc Adam też jest synem Bożym? Zamieszanie tutaj wynika z tłumaczenia. W hebrajskim syn jest określany jako termin czułości, ojciec jest określany jako termin szacunku. Nawet dzisiaj znajdziesz kogoś, kto idzie do księdza i mówi: ojcze, przebacz mi, bo zgrzeszyłem. Nie mają na myśli, że są fizycznie związany z nimi, to termin szacunku. Możesz usłyszeć starszego mężczyznę, który mówi do młodego: synu, posłuchaj mnie, ale nie ma na myśli, że jest mężem jego matki. To jest termin czułości, dlatego znajdziesz go w Starym Testamencie. W Nowym Testamencie odnosi się do wielu proroków Bożych jako do terminów czułości, a nie relacji fizycznej. I to jest zamieszanie, które ludzie wprowadzili, biorąc coś, co było w innym języku i nie rozumiejąc tego lub zmieniając to dla własnych celów politycznych. Zachęcamy ludzi do czytania Biblii i zobaczenia, że to nie jest relacja fizyczna, raczej to tylko termin szacunku. Zachęcamy Was do przeczytania Koranu, ostatecznego objawienia Boga, naszego Stwórcy i poznania prawdy.